41 tysięcy spółek komandytowych zostanie rozwiązanych, bo do tego prowadzi ta ustawa. Czy naprawdę panowie sądzą, że podwójne opodatkowanie nic nie zmieni w tych spółkach, że oni śpią na pieniądzach, że nie wiem, mają dorobione te pieniądze, mają jak państwo maszynki do wyrabiania tych pieniędzy i po prostu sobie dodrukują? Ja też przez wiele lat prowadziłem spółkę komandytową i to nie jest tak, że się zarabia tam jakieś kokosy bez pracy i po prostu czeka, na co je wydać. Ja nie wiem, czy pan pracował kiedyś na wolnym rynku, określając te spółki komandytowe jako coś, gdzie, nie wiem, pieniądze się wyprowadza, czy nie płaci podatków. Każdy płaci tam podatki normalnie, tak jak powinno się i nie rozumiem po prostu państwa działania w tym kontekście. Tym bardziej, że mamy już październik. Wprowadzimy może tę ustawę w listopadzie. Od stycznia zacznie funkcjonować. Jak pan sobie wyobraża jakiekolwiek biznesplany, jakiekolwiek kredyty? Przecież ci ludzie mogą o kredyty do banku wystąpić. W tym momencie żaden bank przecież spółce komandytowej nie da kredytu. Jak państwo to sobie wyobrażają? Kontrakty. Kontrakty, które są na wiele lat napisane. I co, mają teraz renegocjować te kontrakty, powiedzieć swoim kontrahentom, wiecie, sorry, w Polsce zmienił się system podatkowy? Serio? Tak to ma wyglądać? Przecież ci ludzie wcześniej czy później po prostu wyprowadzą swoje firmy za granicę. Bo do którym kierunku ma to inaczej pójść? Jak widzą, jak w Polsce system podatkowy jest prowadzony. Tam chociaż mamy stabilność pewną, tak? Tam powiedzą sobie, można te firmy nasze prowadzić, a tutaj się nie da. I to polski rząd tak chce zrobić? Wobec 41 tysięcy spółek komandytowych, gdzie 95% to jest polski kapitał? Nie wiem czemu. Nie macie naturalnie odwagi wprowadzić podatku cyfrowego, tak? Żeby zagraniczne spółki, Google, Facebook opodatkować i sobie te pieniądze ściągnąć, więc od kogo ściągacie? Od polskich przedsiębiorców. I do tego doprowadza nasz rząd. Dodatkowo artykuł 2 punkt 21, nakładający obowiązek sporządzania i podania do publicznej wiadomości sprawozdania z realizacji strategii podatkowej. Czemu ma to służyć? Czy firmy teraz duże mają pokazywać, jakie mają obroty? Przecież tak się nie negocjuje. Nie da się tak prowadzić swojej spółki, jeśli wszystkie finanse są jawne. Naprawdę ta ustawa jest fatalna i powinna zostać wycofana. Dziękuję.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.